Kochani, dzisiaj mamy Boże Narodzenie i chciałem powiedzieć wam wokół tego najważniejszego chyba zdania świętego Jana z dzisiejszego tego prologu, któryśmy czytali. Otóż można tak powiedzieć, że to zdanie z prologu, które podsumowuje go, tak, to ono właśnie jest najbardziej znane i wymaga też wyjaśnienia. Chciałbym wam opowiedzieć o tym zdaniu. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Otóż tak, Słowo stało się ciałem, Syn Boży stał się człowiekiem. Syn Boży stał się człowiekiem i to jest fenomen, że Bóg przyszedł do nas tu na ten świat. No, w żadnej religii nie ma czegoś takiego. W żadnej innej religii, tak? Nie ma czegoś takiego. Bóg, oczywiście my tak nie czujemy może mocno, jak wielki jest, jak sam w sobie Bóg, jak to jest istota, no, przerastająca nas wszystkich i daleka. I ten najwyższy Bóg, o którym w Starym Testamencie, no, mówili Żydzi najwyższy z takim, no, nawet lękiem wielkim, tak? To jest najwyższy, to jest ktoś, O kim właściwie nie można nic powiedzieć, tak? Nie można jego imienia wymówić, imienia Jahwe nie wymawiali. I ten właśnie Bóg do nas przychodzi i staje się ciałem, czyli staje się człowiekiem. I to jest dla nas wielkie wyróżnienie. I zwróćcie uwagę na to, że to jest tak w dwie strony, można powiedzieć, to wyróżnienie, że Pan Bóg przychodzi do nas, to jest dla nas wielka łaska, tak? To jest dla nas wielka łaska, ale też to, że Pan Bóg mógł tutaj do nas przyjść i mógł stać się człowiekiem, tak? Czyli człowieczeństwo jest czymś tak wielkim, że Pan Bóg się zmieści w to. Czy pomyślcie, spróbujcie się nad tym zastanowić. Jak to mówi o nas? A kto nas stworzył? No Pan Bóg nas stworzył i stworzył nas tak, żeby Syn Boży się potem zmieścił w nas. Tak? Można tak powiedzieć, że taki uszył Pan Bóg, tak, garnitur taki, żeby właśnie Syn Boży się w niego zmieścił, tak? A to, ponieważ Bóg jest najwyższy, to to nie jest takie wcale oczywiste. Ten nieskończony Bóg, potężny, wspaniały, może stać się człowiekiem. I to jest wielkie wyróżnienie dla świata i wielkie wyróżnienie dla człowieka. To jest. I teraz dlatego tak bardzo zły, zobaczcie, co ciągle próbuje w historii świata, a dzisiaj to widzimy wyjątkowo, tak? Wyjątkowo. W różnych okresach historii były, no, takie drastyczne sytuacje, tragiczne, ale dzisiaj obserwujemy masowo, no, taką próbę ze strony zła, żeby poniżać człowieka. Tu wojny, tutaj niszczenie wartości, tak, że ani człowiek nie jest żadną wartością, że taki kruchy, łatwo go zniszczyć. Świat cały taki kruchy, łatwo go zniszczyć. To z lubością zło w ten sposób działa, żeby nas tak podłamać wewnętrznie, że co to ty tam jesteś wart, tak? Co jesteś wart? Jesteśmy warci ogromnie dużo, ogromnie dużo jesteśmy warci, ponieważ Pan Bóg mieści się w naszym ciele, tak? I w naszej duszy, w naszym człowieczeństwie. Mieści się Pan Bóg, czyli Bóg może stać się człowiekiem. Święty Jan tutaj napisał to w taki sposób obrazowy i może tego nie rozumiemy, możeśmy się nie spotkali z objaśnieniem tego. Otóż tak, Słowo stało się ciałem, czyli człowiekiem, czyli Syn Boży stał się człowiekiem i po polsku tłumaczenie jest teraz zamieszkało wśród nas. Otóż w oryginale greckim to tam jest czasownik, który oznacza rozstawianie namiotu, tak? Rozstawianie namiotu, czyli słowo stało się ciałem i jakby rozbiło namiot, tak mówimy, tak? Tu na świecie. Otóż dzisiaj namioty mamy z płótna, a w tamtych czasach namioty były z gałązek. I na święto namiotów na przykład Żydzi sobie budowali z gałązek nami takie szałasy i tam mieszkali przez kilka dni i się modlili. Namioty były z gałązek i święty Jan mówi, że oglądaliśmy Jego chwałę. Zobaczcie, dlatego, że jak w namiocie z gałązek świeci światło chwały Syna Bożego, który stał się człowiekiem, to przez te gałązki to światło prześwituje i to można, i to Jan porównał właśnie kontakt nasz i przede wszystkim swój, apostołów najpierw, a potem nasz z Bogiem, że Pan Bóg tu na tym świecie się w ten sposób ukrył, żeby Jego chwała jakby prześwitywała i żebyśmy mogli zobaczyć Jego wielkość. Bo tak, Pan Jezus za swojego życia z jednej strony był, pokazywał znaki, Był jakoś potężny, ale z drugiej był taki, no, codzienny i dostępny. Wyglądał jak, no, zwykły człowiek, jak każdy z nas i pod tym względem się nie wyróżniał. Prześwitywała z tego jego człowieczeństwa chwała Boża przez jego zachowanie, przez jego postawę, przez to, co mówił. I był wyjątkowy i robił wrażenie, tak? Święty Jan, który szczególnie kochał Pana Jezusa, był pod wrażeniem takim szczególnym i tym się dzieli w swoich pismach, że Jezus robił na nim wielkie właśnie wrażenie przez swoją taką wyjątkowość. I teraz apostołowie go doświadczyli i doświadczyli tej wyjątkowości, że oglądali Jego chwałę i my dzisiaj też jesteśmy wezwani do tego, żeby oglądać chwałę Pana Jezusa. Po to się narodził. I to jest dla nas, no, kluczowa sprawa, żeby Go zobaczyć. Żeby Go zobaczyć. Otóż, żeby zobaczyć Pana Jezusa, jak mówi też Jan wcześniej w tym tekście, to potrzeba być dzieckiem Bożym. Potrzeba mieć pokorę i cichość dziecka Bożego. Obserwujemy w dzisiejszym świecie sporo, a nawet powiedzieć możemy bardzo dużo chaosu, tak? Chaosu na różne sposoby zło próbuje nam tutaj życie rozregulować. I to, czego potrzebujemy, to potrzebujemy poddać się tej chwale i temu działaniu Bożemu. Poddać się Panu Jezusowi, który przyszedł w ciele i jest bliski. On jest bliski, ale my sobie tak przechodzimy koło Niego i nie zwracamy na Niego uwagi. Potrzeba wewnętrznego no, takiego pokornego otwarcia się na to, że ten Pan Jezus, który przyszedł do świata, On mi jest potrzebny. On dlatego przyszedł, żeby tutaj na świecie oczyszczać serca ludzkie z grzechu, tak? Żeby nas odkupić. Po to przyszedł. I po to nam towarzyszy, żeby też nas oczyszczać w naszych słabościach, wadach i tak dalej. Tylko do tego właśnie jest potrzebne no, to takie zauważenie, że Pan Jezus no, przyszedł i On jest bliski, naprawdę święci. Oni w swoim życiu doświadczali i doświadczają ci, o których teraz można powiedzieć, że żyją właśnie też wśród nas, święci. Dla nich Pan Jezus jest bliski i ważny, tak? Jak Izajasz zapowiadał przyjście Mesjasza, to mówił, że jego imię będzie Emmanuel, tak? Po hebrajsku Immanuel, czyli Bóg jest z nami, z nami. I to jest to samo, co tutaj, z nami jest się ciałem i jest z nami blisko. Ale potrzebujemy serc otwartych, pokornych. W homilii na pasterce w tym roku papież Franciszek mówił właśnie o tej potrzebie takiego no, pokornego otwarcia serca dla Boga. Że świat nie zauważa Boga, ponieważ zajmuje się wyłącznie sobą i nie widzi, że Bóg jest mu bardzo potrzebny. A Bóg jest nam bardzo potrzebny. Bardzo, ponieważ zło panoszy się wokół nas i jest blisko nas, tutaj geograficznie też obecnie, ta straszna wojna, która się toczy pod naszym bokiem. I to wszystko, co się dzieje na świecie, pokazuje, że tak się dzieje dlatego, że ludzie Nie czują potrzeby, żeby Bóg był z nimi blisko. I to jest naprawdę niełatwo. Niełatwo jest być dzieckiem Boga. Dzieckiem, to znaczy mieć taką postawę, będąc dorosłym, a nawet starym, mieć taką postawę, że ja Ciebie potrzebuję jak dziecko, tak? Jak dziecko ojca, matki, ja Ciebie potrzebuję, ponieważ Ty jesteś dla mnie oparciem. Oparciem, kochani, życzę Wam na te święta, abyście byli głodni Boga i potrzebowali Pana Jezusa i wpatrywali się w Niego z głodu, że On jest naprawdę potrzebny. I chcę też powiedzieć, że jeżeli ktoś czuje, że ma w sercu no tak trochę taką bezradność z tym, że nie wie jak to zrobić, to naprawdę wystarczy Panu Jezusowi powiedzieć: jesteś mi potrzebny. Jesteś, ponieważ mam trudności w mojej rodzinie, ponieważ mam trudności ze swoim zdrowiem, ponieważ jest mi ciężko, to jesteś mi bardzo potrzebny. I chcę oglądać Twoją chwałę, tak prześwitującą przez te ścianki tego namiotu, który Pan Jezus tu rozbił. Może mamy trudność, żeby wierzyć, że Pan Jezus naprawdę mieszka. Pan Jezus mieszka pośród nas, jest obecny tu, gdzie jesteśmy teraz, jest obecny, ale jest w waszych domach obecny, jest w waszych sercach obecny i bardzo jest i trudno, i łatwo. Można powiedzieć, bardzo jest łatwo, bo naprawdę, jeżeli tylko szczerze westchniemy: Jezu, potrzebuję Ciebie, to naprawdę Pan Jezus odpowiada na to, bo po to przyszedł na świat, po to pokazywał, że chodzi do wszystkich, do celników, do ludzi takich zagubionych, przegranych, to mu na nich najbardziej zależy. Natomiast mamy trudność z tym, że nie chcemy się tak zgodzić na to, że tacy jesteśmy bezradni.
A ta bezradność to nie jest jakaś nasza wada, to jest po prostu bezradność dziecka, tak? Dziecko potrzebuje rodziców, a my jako dorośli też już potrzebujemy, no, tych rodziców w postaci Boga, tak? Bóg, Pan Jezus, Ojciec nasz i Duch Święty. To jest nasza rodzina i my potrzebujemy ich. I to jest nasza radość i nadzieja. Kochani, życzę wam tego spotkania w tej rodzinie. Niech każda chwila spędzona w gronie rodzinnym tutaj, w te święta, w rodzinie tej ziemskiej waszej, prawda? Niech każda ta chwila wam przypomina, że to jest zapowiedź rodziny tej takiej, w której już na wieczność będziemy, bo tu tylko kilkadziesiąt lat jesteśmy, a potem mamy rodzinę i to jest taka stabilna rodzina, tam nie ma ani cienia jakiejś dysfunkcji, jakiejś nieprawidłowości. Bóg nas zaprasza do życia ze sobą. Szczęść wam Boże, kochani.